W zasadzie fabryka Michelin chce wyznaczać jakieś trendy. No tutaj oczywiście chodzi o ekologię, więc dzisiejsze takie symboliczne przekazanie tych dwóch samochodów, co w fabryce oznacza?
No, oznacza kolejny etap rozwoju fabryki w kierunku takiej współistnienia, współfunkcjonowania ze środowiskiem, tak jak najmniejszego oddziaływania i to jest taki przełomowy element, bo wiedząc o tym, że jako początek, zastępując nasze samochody wewnętrzne, otwiera to wiele innych kierunków. To jest na przykład zastąpienie naszych autobusów, to jest być może na zewnątrz również możemy, tutaj myślę o służbach handlowych pewnego dnia, używać samochodów elektrycznych. To jest taki kierunek, który można też pokazać innym, że to działa, funkcjonuje i że tak naprawdę przy okazji służy też naszemu środowisku.
A jakie jeszcze projekty? Bo wiem, że dzieje się kilka takich rzeczy związanych z ekologią.
No to jest kontynuacja obiegu zamkniętego wody, bo przy naszym procesie produkcyjnym używamy również wody, tak, przemysłowej. W ciągu kilku lat udało nam się dwukrotnie zmniejszyć jej zużycie, ale to jeszcze jest kolejny kierunek. Można jeszcze iść dalej i w tej chwili są już projekty w trakcie przygotowywania, aby zużycie tej wody jeszcze ograniczyć. Innym takim elementem jest oczywiście nasza emisja, bo produkujemy energię cieplną do naszej produkcji. W tej chwili jeszcze grzejemy miasto, ale w 2020 zakończymy. Natomiast to jest gospodarka energetyczna oparta na węglu i naturalnie chcemy ją zastąpić czymś bardziej ekologicznym, z niższą emisją, to jest gaz. I to jest projekt, który teoretycznie już powinien się zakończyć całkowicie maksymalnie do 2030, ale myślę, że wyjdziemy z węgla jeszcze wcześniej. Innym elementem, który w tej chwili się dzieje, czy innym projektem, od października rozpoczęliśmy wywóz naszych opon tirami ładowanymi na pociągi. To jest tak zwany transport intermodalny. Rzeczywiście to jest wyzwanie dla nas wszystkich, bo z jednej strony logistyka załadowania, rozładowania, potem infrastruktura, która jest konieczna też zarówno u nas, jak i na miejscu docelowym, ale pierwsze dwa pociągi, które pojechały na początku października, w tym tygodniu są kolejne, działa. Tak? Myślę, że to jest też fajny taki kierunek, że dzięki tej realizacji zarówno ograniczymy emisję spalin na naszych drogach, jak i ich zużycie.